A więc zacznijmy sobie od wybrania jakiejś misji. I nie wiem, czy nie dokończę tego, co ostatnim razem zacząłem. Jak widzicie, zdobyłem 4,5 tysiąca PD w trybie rozbrajanie. Prawie jestem przy końcu. I chyba to będzie w sumie najlepsze, więc wykonamy już grać zaczniemy. Okej, wybierzemy sobie tym razem to. Czas start. Dobra, na początku pistolety jakieś. Tylko bardziej ten skin. Bo w sumie ja do tego skina nie mam. Dobra, ktoś tam stoi, widziałem, widziałem. Uważaj, uważaj. O! No widać, że to Polak ham od tyłu pruje. Pierwsze zwycięstwo. Zwycięstw tu mamy 8. Musimy wygrać 8 rund, żeby mecz się zakończył. Weźmiemy sobie M4. Patrzcie, jaki skinek. Powiem, że nie najciekawszy, ale nie wygląda wcale źle. No, widziałem, jak ktoś tam skacze. Może też mnie zauważyli. Najgorsze to jest to, że ja tu póki co nic nie zrobiłem. No, tak myślałem. Tutaj, tutaj, tutaj. Pięknie, druga runda. O, dobra, widział mnie. Jest. O. No nie, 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 nie. O, było po mnie, bo się nie kapnąłem, że jest. Aj. Pokazał się, pokazał się, pokazał się. Kurde, śmieciu. I nie ma bomby. Czyli wiadomo, do którego punktu idzie, do punktu A. <laughs> Kurde, to jest rozkminianie czegoś. No gdzie mi podchodzisz, śmieciu? Ciemnej broni. I po gościu. Dobra. Nie, nie, nie. Kur... Uuu. No żeż... Ale piękny head. No, inteligent, inteligent. Zrobią z nim, co sobie zechcą. Ej, no jakim cudem tu?
Dobra, jeden. No przecież ja pierdolę. Śmieć jebany, kurwa, co on... Nie mogę teraz ja. No żeż ty pieprzony śmieciu jebany, kurwa, spierdalaj ode mnie. To... No, ja pierdzielę, on taki ślepy? Ale sobie weźmiemy to. Tak głupi wybór, ale mój. No wychodź, wychodź, wychodź. Co ja zrobiłem? Ledwo ukryłem się. O nie! Z głową. No i zepsułem. Dobra, jeden zdjęty. Drugi zdjęty. Trochę ich tu się nazbierało. Dobra, jeden dostał po twarzy i jednego mocno obiłem. Co? Dobra, jeden. No i jest po nim. Dobra, jeden po twarzy. Dobra, nie idzie źle, nie idzie źle. Dobra, dzięki. No kurde, bo mi zaskoczył, kurde, za plecy śmieć jebany. Co ty kurwa odpierdalasz? Przywołaj go sobie tu. Dobra, jeden. Kurde. No i się wydałem, ja pierdzielę. Widziałem, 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 widziałem. Dwóch ich jeszcze jest. O ja pierdzielę. No. Ja pierdzielę. Jakim cudem, śmieciu, zamiast mi pilnować dupy, kurwa, zajęłeś się ze mną tym, co ja robię, czyli kurwa patrzę, gdzie ktoś jest. No strzelaj do nich, ty kurwa śmieciu. Brawo. Nie wierzę, co się właśnie tu stało. Masz go, masz go, masz go. Dobrze. Ja pierdzielę, przecież to nie jest gra, jeżeli oni se kurwa patrzą, kurwa, gdzie my jesteśmy. Oni są rozstawieni lepiej niż my.
Dobra, trafił mnie. Poddaję się. Dobra, porobiony. No, akurat w ostatniej chwili wyszedł. Robi. No i git. No nie, no ja myślałem, że już jest po nim. Ale idealne miejsce, żeby trochę pokampić. Dobra, jeden zdjęty. Dobra, bomba, plantujemy. Dobra, zlikwidowany. Zlikwidowany drugi. Głupio zrobione. Teraz coś zrobiłem. No żeż ty śmieciu, ja Jeden strzał i by było po nim. O kurwa. No jeszcze jebany kurwa FPS kurwa sobie kampił. Pierdolony chuj. Lipa totalna. No jak? A, no tak, zapomniałem, że tędy też. Ja pierdolę pierdolony FPS, jak mnie kurwa doprowadza do kurwicy. Dobra, ktoś tu. No niestety, kurwa, jak zwykle. Ja bym pierwszego kurwa go zestrzelił, to bym kurwa miał luz. Proszę. <laughs> Nie wiem, co się stało. Nie, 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 nie. Nie! No ja pierdolę, na jakiegoś murzyna kurwa nie dałem rady. No ja pierdolę, jebany kurwa bad boy, kurwa 11 HP mu brakło. Dobra, dzięki. No i dobrze, że tego FPS-a, bo się szczerze wkurzyłbym. Dziękuję również za oglądanie. Rezultat o taki. Jestem zadowolony.